Odkryj tajemnice, które kryje twój umysł. Wyobraź sobie ciepłe popołudnie w zatłoczonej kawiarni. W powietrzu unosi się aromat palonej kawy i świeżo upieczonych rogalików. Słońce wpada przez duże okna, rozpraszając ciepłe światło na drewnianych stolikach. Przy jednym z nich siedzą dwie osoby. Może to para przyjaciół, którzy nie widzieli się od dawna, może to dwójka współpracowników w poważnym spotkaniu, albo dwoje zakochanych, którzy wciąż próbują się nawzajem poznać. Jedno z nich mówi coś z uśmiechem. Może anegdotę o tym, co przydarzyło się rano, może refleksję o życiu, a może coś ważniejszego, coś, co naprawdę chce przekazać. Drugie kiwa głową, potakuje w rytm słów, jakby w pełni rozumiało. Ich oczy spotykają się na ułamek sekundy, jakby niewidzialne nici porozumienia splatały ich myśli w jedno. Wymieniają uśmiechy, śmieją się w tych samych momentach. Z pozoru to idealna rozmowa, harmonia myśli, pełna synchronizacja. Zatrzymajmy ten moment. Czy oni naprawdę się rozumieją? Czy to, co jedno z nich powiedziało, znaczy dla drugiego dokładnie to samo? A może w ich głowach rozgrywają się zupełnie różne historie? Może jedno opowiada o czymś, co wydaje się banalne, ale dla niego ma głębsze znaczenie, którego drugie nie dostrzega. Może jedno mówi o strachu, a drugie słyszy w tym tylko żart. Może jedno chce podzielić się radością, a drugie interpretuje to jako przechwałkę. Może. A może złudzenie porozumienia to jedna z największych iluzji, w jaką wierzymy. Bo tak naprawdę nikt z nas nigdy nie słyszy tego, co zostało powiedziane. Słyszymy jedynie to, co jesteśmy w stanie usłyszeć. Nasz umysł nie jest biernym odbiorcą, nie chłonie słów jak gąbka. On jest aktywnym twórcą. Przetwarza, filtruje, dopasowuje. Każde zdanie, które do nas dociera, przechodzi przez skomplikowaną sieć wspomnień, skojarzeń, emocji i wcześniejszych doświadczeń. Dlatego ten sam komunikat może dla dwóch osób znaczyć coś zupełnie innego. Pomyśl o słowie dom. Dla jednej osoby to ciepło dzieciństwa, zapach ciasta drożdżowego pieczonego przez babcię i wspomnienie zimowych wieczorów spędzonych przy kominku. Dla kogoś innego to coś zupełnie przeciwnego, miejsce, do którego nie chce wracać, symbol samotności, zimna, kłótni. A przecież to tylko jedno proste słowo. A teraz wyobraź sobie, jak skomplikowane musi być rozumienie całych zdań, pełnych niuansów, metafor, emocji.
Myślimy, że mówimy tym samym językiem, ale w rzeczywistości każdy z nas mówi swoim własnym dialektem ukształtowanym przez jego życie, jego doświadczenia, jego wewnętrzny świat. I właśnie dlatego tak często się nie rozumiemy. Dlatego po długiej rozmowie możemy wyjść z zupełnie różnymi wnioskami. Dlatego nieporozumienia zdarzają się nawet między ludźmi, którzy znają się całe życie. I dlatego czasem czujemy się samotni, nawet gdy otacza nas tłum. Nie dlatego, że nikt nie chce nas zrozumieć, nie dlatego, że w pewnym sensie nikt nie może nas w pełni zrozumieć. Ale to nie znaczy, że komunikacja jest skazana na porażkę. Właśnie dlatego warto o niej rozmawiać. Właśnie dlatego warto przyjrzeć się, jak działa nasz mózg, jakie mechanizmy psychologiczne i ewolucyjne wpływają na sposób, w jaki się ze sobą porozumiewamy. Bo jeśli lepiej zrozumiemy, dlaczego tak często się mijamy, może uda nam się znaleźć sposób, by spotkać się pośrodku. Żeby nie tylko słyszeć, ale naprawdę słuchać. Więc jak to się dzieje? Jak działa komunikacja? Dlaczego mózg sprawia, że rozumiemy rzeczy inaczej, niż zostały powiedziane? I czy możemy coś z tym zrobić? O tym wszystkim porozmawiamy dzisiaj. Zacznijmy od prostego pytania. Co dzieje się w twojej głowie, gdy słuchasz? Nie zastanawiasz się nad tym na co dzień, prawda? Słuchanie wydaje się czymś oczywistym, naturalnym. Ktoś mówi, a ty po prostu odbierasz dźwięki i rozumiesz ich znaczenie. Ale to, co dzieje się w twoim mózgu w tym momencie, to nic mniej niż magia. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu z przyjacielem. Siedzi naprzeciwko ciebie, opowiada historię. Jego głos ma określony rytm, pauzy, wahania. Zmienia tonację, a ty, nieświadomie, dostosowujesz swoją mimikę do jego emocji. Kiedy mówi coś zabawnego, uśmiechasz się. Kiedy jego głos lekko drży, przechylasz głowę, okazując współczucie. To nie jest przypadek. To efekt działania neuronów lustrzanych, małych, ale potężnych komórek w twoim mózgu, które sprawiają, że czujesz to, co czuje rozmówca. Dzięki nim, gdy widzisz kogoś ziewającego, masz ochotę zrobić to samo. Gdy ktoś się uśmiecha, twoje mięśnie twarzy instynktownie napinają się w odpowiedzi. A gdy ktoś mówi do ciebie szeptem, sam zaczynasz mówić ciszej, nawet jeśli nie masz takiego zamiaru. Twój mózg cały czas dostosowuje się do drugiego człowieka. To właśnie dlatego, kiedy patrzysz komuś w oczy, masz wrażenie, że rozumiecie się bez słów. To dlatego w grupie ludzi śmiech działa jak wirus, bo jesteśmy zaprogramowani na współodczuwanie. Ale tutaj właśnie czai się pułapka, bo twój mózg nie jest tylko odbiornikiem, on jest także twórcą. Nie chłonie rzeczywistości taką, jaka jest, on ją konstruuje. Za każdym razem, gdy słuchasz drugiego człowieka, twój mózg nie tylko odbiera jego słowa, on dopowiada to, czego brakuje.
Zapełnia luki, dopasowuje intonacje, gesty, miny do swoich wcześniejszych doświadczeń. I tu zaczyna się problem, bo to oznacza, że w rzeczywistości nie słyszysz tego, co ktoś powiedział. Słyszysz to, co twój mózg postanowił, że zostało powiedziane. To subtelna, ale ogromna różnica. Pomyśl o wiadomościach tekstowych. Dostajesz krótką odpowiedź. Dobrze. I od razu w twojej głowie uruchamia się proces interpretacji. Jeśli jesteś w dobrym humorze, pomyślisz, okej, wszystko w porządku. Ale jeśli masz gorszy dzień, jeśli ostatnia rozmowa z tą osobą była napięta, możesz przeczytać to jako coś chłodnego, zdystansowanego. Może nawet jako pasjonującą, ukrytą wiadomość, której prawdziwe znaczenie trzeba odszyfrować. Tylko czy ono tam w ogóle było? To właśnie dlatego dwóch ludzi może przeczytać to samo zdanie i dojść do zupełnie różnych wniosków. Jeden zobaczy w nim ironię, drugi troskę, trzeci obojętność. A to dopiero początek, bo twój mózg nie tylko interpretuje pojedyncze słowa, on filtruje całą rzeczywistość. Każda rozmowa, w której bierzesz udział, przechodzi przez skomplikowaną sieć twoich wcześniejszych doświadczeń. To jak kolory okularów, przez które patrzysz na świat. Jeśli kiedyś zostałeś oszukany, będziesz podejrzliwy wobec słów ludzi. Jeśli ktoś kiedyś cię zawiódł, będziesz bardziej skłonny doszukiwać się ukrytych znaczeń. Jeśli wychowałeś się w domu, w którym miłość okazywało się poprzez drobne gesty, a nie wielkie słowa, możesz nie dostrzec uczuć, które ktoś próbuje ci przekazać werbalnie. Komunikacja nigdy nie jest prostą wymianą informacji, jest zderzeniem światów. Świata twojego i świata osoby, z którą rozmawiasz. I nie ma dwóch ludzi, którzy widzą rzeczywistość dokładnie w ten sam sposób. To dlatego tak łatwo o nieporozumienia. To dlatego możemy godzinami rozmawiać, a potem wyjść z zupełnie innymi wnioskami, bo słowa to tylko część historii. Resztę nasz mózg dopowiada sam. Więc, skoro już o tym mówimy, jak wiele razy zdarzyło ci się założyć, że ktoś coś miał na myśli, tylko po to, by później odkryć, że zupełnie się pomyliłeś? Jak często myślałeś, że dobrze odczytałeś intencje drugiej osoby, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że interpretowałeś jej słowa przez pryzmat własnych myśli i emocji? A teraz najważniejsze pytanie. Skoro wszyscy mamy te filtry, skoro nasz mózg zniekształca to, co słyszymy, to czy możemy nauczyć się słuchać lepiej? Masz w głowie filtry. Każdy je ma.
Nie widzisz świata takim, jaki jest, widzisz go takim, jaki pozwala ci zobaczyć twój umysł. Brzmi niepokojąco? Może, ale tak właśnie działa rzeczywistość. Każda informacja, która do ciebie dociera, każda rozmowa, każdy artykuł, każda wiadomość, którą czytasz w telefonie, przechodzi przez niewidzialne sito twoich wcześniejszych doświadczeń, przekonań i emocji. To właśnie one kształtują twój obraz świata, to one mówią ci, co jest prawdziwe, a co nie. Bez tych filtrów każda rozmowa byłaby chaotycznym strumieniem dźwięków, każda informacja przytłaczającym szumem. Twój mózg nie może sobie na to pozwolić, więc upraszcza, sortuje, odcina to, co zbędne. Problem w tym, że czasami odcina zbyt wiele. Wyobraź sobie, że patrzysz na świat przez niewidzialną klatkę. To nie jest klatka z metalu, nie widzisz jej krat, nie czujesz ich pod palcami, ale jest tam, wokół ciebie i kształtuje wszystko, co do ciebie dociera. To klatka myślowa. Jest zbudowana z twoich wcześniejszych doświadczeń, wartości, przekonań. Każdy jej pręt to jakiś fragment twojej przeszłości, coś, czego się nauczyłeś, coś, co usłyszałeś od kogoś, komu ufałeś. Niektóre z tych prętów są solidne, trzymają cię w ryzach logicznego myślenia, ale inne? Inne powstały z przekonań, które nigdy nie zostały poddane próbie. To one sprawiają, że nie widzisz pełnego obrazu. Błąd potwierdzenia to jeden z najpotężniejszych mechanizmów, które rządzą twoim umysłem. Twój mózg nie szuka prawdy, twój mózg szuka potwierdzenia tego, w co już wierzysz. Jeśli jesteś przekonany, że świat jest pełen ludzi, którzy chcą cię oszukać, każdy uprzejmy gest wyda ci się podejrzany. Jeśli wierzysz, że twoja praca nie jest doceniana, każde neutralne zdanie szefa może zabrzmieć jak ukryta krytyka. Jeśli jesteś pewien, że szczepionki są niebezpieczne, każda informacja potwierdzająca to przekonanie będzie dla ciebie dowodem, a każda, która temu przeczy, manipulacją, kłamstwem, spiskiem. To nie znaczy, że jesteś nierozsądny. To znaczy, że twój mózg robi dokładnie to, do czego został zaprogramowany przez ewolucję. To oszczędność energii, bo zmiana przekonań wymaga wysiłku, a mózg nie lubi wysiłku. Ale na tym nie koniec, bo jeśli myślisz, że im mniej ktoś wie, tym bardziej zdaje sobie sprawę ze swoich braków, cóż, pora na kolejny błąd myślowy. Efekt Dunninga-Krugera. Im mniej wiemy o danym temacie, tym bardziej wydaje nam się, że wiemy wszystko. To dlatego w internecie tak często spotykasz ludzi, którzy z całą pewnością wiedzą, jak działa świat. Nie mają wątpliwości, nie zostawiają miejsca na pytania, nie myślą o tym, że mogą się mylić. Dlaczego? Bo nie wiedzą wystarczająco dużo, by zdać sobie sprawę, jak skomplikowany jest dany temat.
To dlatego nowicjusz w jakiejś dziedzinie może mówić o niej z większą pewnością niż ekspert, który przez lata nauczył się, jak wiele jeszcze nie wie. To dlatego niektórzy ludzie twierdzą, że mogą zrozumieć skomplikowane mechanizmy polityki po przeczytaniu jednego artykułu. To dlatego niektórzy są przekonani, że znaleźli sekretne informacje, których nie dostrzegli naukowcy z doktoratami. Bo ich wiedza jest płytka, ale wydaje im się, że sięga głęboko. A to, co wydaje się proste, najczęściej wcale takie nie jest. Ale teraz ważne pytanie, co możemy z tym zrobić? Jak otworzyć naszą klatkę myślową? Jak sprawić, by nasze filtry nie zamykały nas na świat, ale pomagały go zrozumieć? To nie jest łatwe. To wymaga odwagi, by spojrzeć na własne myśli i zapytać, a co, jeśli się mylę? Wymaga świadomego wysiłku, by szukać nie tylko tych informacji, które są zgodne z naszymi przekonaniami, ale także tych, które je podważają. Wymaga umiejętności mówienia nie wiem, zamiast kurczowego trzymania się złudnej pewności. I wreszcie wymaga zdolności do słuchania innych, nawet jeśli mówią rzeczy, które są dla nas niewygodne. Bo jeśli nie potrafimy dostrzec naszych własnych filtrów, to nigdy nie zobaczymy świata takim, jakim jest naprawdę. A skoro już o tym mówimy, czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że odrzuciłeś jakiś argument nie dlatego, że był błędny, ale dlatego, że nie pasował do tego, w co już wierzyłeś? Czy kiedykolwiek złapałeś się na myśli, ten człowiek nie może mieć racji, bo ja mam rację? A jeśli tak, to czy jesteś gotów otworzyć drzwi swojej klatki i spojrzeć na świat trochę szerzej? Wyobraź sobie świat sprzed tysięcy lat. Nie ten, który znasz, nie świat miast, komputerów i internetu, ale świat, w którym jedyne światło pochodzi od ognia, a jedynym dźwiękiem w nocy jest odległy ryk drapieżnika. Jesteś częścią małej grupy. Może jest was 15, może 20, ludzi takich jak ty, uważnych, czujnych, zależnych od siebie nawzajem. Nie masz słów, którymi mógłbyś opisać zagrożenie, ale masz coś innego. Masz gesty. Masz dźwięki, niskie wibracje, które mówią spokój i nagłe krzyki, które oznaczają uciekaj. Masz spojrzenia, które mówią więcej niż jakiekolwiek zdanie mogłoby wyrazić. To właśnie tutaj, przy tym ogniu, w tym prastarym świecie rodzi się komunikacja. Nie jako luksus, nie jako coś dodatkowego, ale jako narzędzie przetrwania. Bo jeśli nie potrafisz przekazać innym, gdzie czai się drapieżnik, jeśli nie możesz ostrzec, że zbliża się burza, umierasz. Jeśli nie możesz powiedzieć, możemy zaufać tej osobie, albo ten człowiek jest niebezpieczny, twoja grupa jest skazana na chaos. To dlatego komunikacja nie jest przypadkiem, jest fundamentem, na którym zbudowaliśmy cały nasz świat.
Przez pokolenia doskonaliliśmy naszą zdolność do przekazywania informacji. Z czasem pojawiły się pierwsze prymitywne słowa. Nie były jeszcze językiem w takim sensie, jak rozumiemy go dzisiaj, ale pozwalały na coś więcej niż tylko krzyk ostrzegawczy. Umożliwiały opowiadanie historii. A historia to coś więcej niż tylko zbiór faktów. Historia to spoiwo, które scala wspólnotę. Jeśli mówisz innym, tam za rzeką żyje lew, ale jeśli pójdziemy razem, możemy go pokonać. Tworzysz nie tylko informacje, ale i poczucie wspólnego celu. Jeśli opowiadasz, jak ktoś z waszej grupy odważył się zrobić coś niezwykłego, nie tylko dzielisz się relacją z przeszłości, tworzysz wzór do naśladowania. I właśnie dlatego język nie był tylko narzędziem, był rewolucją. To dzięki niemu mogliśmy nie tylko przekazywać informacje, mogliśmy wyobrażać sobie przyszłość. Mogliśmy mówić o tym, czego jeszcze nie ma, o planach, o marzeniach, o tym, co mogłoby się wydarzyć, jeśli podejmiemy określone decyzje. I co najważniejsze, mogliśmy wpływać na siebie nawzajem. Nadal nosimy w sobie ten mechanizm. To dlatego, kiedy ktoś w tłumie zaczyna klaskać, reszta dołącza. To dlatego, kiedy ludzie wokół ciebie się śmieją, ty także zaczynasz się uśmiechać, nawet jeśli nie do końca rozumiesz, z czego się śmieją. To dlatego, kiedy jesteś z kimś przez dłuższy czas, nieświadomie zaczynasz przejmować jego sposób mówienia, jego gesty, jego ton głosu. Nie możesz się temu oprzeć. To jest głęboko zakorzenione w twoim mózgu. Komunikacja to synchronizacja, współdzielenie rytmu, wspólne przeżywanie emocji. To dlatego politycy używają tych samych fraz, powtarzają w kółko te same hasła, bo nasz mózg uwielbia rytm i powtórzenia. To dlatego fake newsy tak łatwo się rozprzestrzeniają, bo jeśli raz usłyszysz jakąś informację, a potem zobaczysz ją po raz drugi, twój mózg zaczyna traktować ją jako bardziej prawdziwą. Nie dlatego, że jest prawdziwa, ale dlatego, że ją rozpoznajesz. A mózg ufa temu, co znajome. A teraz spójrzmy na to z drugiej strony. Bo skoro komunikacja ma taką moc, jeśli od tysięcy lat buduje nasze społeczności, wzmacnia więzi, synchronizuje nasze emocje, to oznacza, że może być także narzędziem manipulacji. Jeśli potrafisz wpłynąć na sposób, w jaki ktoś myśli, jeśli możesz podsunąć mu powtarzające się komunikaty, które rezonują z jego emocjami, możesz sprawić, że uwierzy w coś, co nie jest prawdą. Możesz sprawić, że poczuje się częścią grupy, która w rzeczywistości nie istnieje. Możesz użyć komunikacji, by jednoczyć, ale możesz też użyć jej, by dzielić.
Więc teraz pytanie brzmi, jak możemy świadomie używać tego, co daje nam komunikacja? Jak odróżnić słowa, które łączą od tych, które tylko udają, że łączą? Jak nie dać się złapać w pułapkę manipulacji, gdy ktoś wykorzystuje nasze ewolucyjne instynkty przeciwko nam? Bo język jest bronią, a my żyjemy w czasach, w których słowa mogą być silniejsze niż miecze. A skoro już o tym mówimy, czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że coś, co wielokrotnie słyszałeś, zaczęło brzmieć jak prawda, choć nigdy tego nie sprawdziłeś? Czy kiedykolwiek czułeś, że bardziej wierzysz komuś, kto mówi pewnie i rytmicznie, niż komuś, kto waha się, szuka słów, choć ten drugi mógł mieć więcej racji? Jeśli tak, to może czas nauczyć się słuchać inaczej. Świat jest pełen złudzeń. Nie dlatego, że ludzie są naiwni, nie dlatego, że nie chcą znać prawdy, ale dlatego, że ich mózgi, tak jak nasz, są skonstruowane w określony sposób. Pomyśl o tym, jak odbierasz rzeczywistość. Każdy dzień to lawina informacji. Budzisz się, sprawdzasz telefon, powiadomienia, nagłówki, setki wiadomości, każda z nich próbująca przyciągnąć twoją uwagę. Ale twój mózg nie może przetworzyć wszystkiego. Więc co robi? Sortuje. Wybiera to, co dla ciebie najważniejsze, to, co wydaje się najbardziej istotne. Problem w tym, że to, co wydaje się istotne, nie zawsze jest prawdą. Bo twój mózg nie szuka prawdy. Twój mózg szuka potwierdzenia. Pamiętasz błąd potwierdzenia? To ta niewidzialna siła, która sprawia, że chętniej przyjmujesz informacje zgodne z twoimi przekonaniami, a odrzucasz te, które im przeczą. Jeśli już w coś wierzysz, każda nowa wiadomość, każdy artykuł, każda rozmowa z kimś, kto myśli podobnie, utwierdza cię w twojej wersji rzeczywistości. A jeśli trafisz na coś, co ją podważa? W najlepszym wypadku zignorujesz, w najgorszym uznasz za atak. Nie jesteś w tym sam. To samo dzieje się z każdym z nas. I to właśnie dlatego fake newsy rozprzestrzeniają się szybciej niż prawdziwe informacje. Bo fake newsy są prostsze, bardziej emocjonalne, lepiej zapadają w pamięć. Nie muszą być logiczne, muszą być tylko dobre narracyjnie. Jeśli historia jest odpowiednio chwytliwa, nie ma znaczenia, czy jest prawdziwa. Na przykład, znasz teorię, że człowiek nigdy nie wylądował na Księżycu, że całe nagranie było sfałszowane w hollywoodzkim studio? To historia, która krąży od dekad i choć można ją obalić na tysiące sposobów, fakty nie mają znaczenia. Bo fałszywa wersja ma w sobie coś ekscytującego. Daje poczucie, że wiesz coś, czego nie wiedzą inni. Że jesteś tym, który przejrzał spisek. A to silne uczucie. Tak silne, że nawet jeśli ktoś pokaże ci dowody, zdjęcia, świadectwa setek naukowców, twój mózg się broni. Bo jeśli miałbyś uwierzyć, że to wszystko było prawdą, oznaczałoby to, że się mylisz. A ludzie nienawidzą się mylić.
Zauważ, jak rzadko słyszysz od kogoś myliłem się. Nie dlatego, że ludzie są uparci, ale dlatego, że zmiana zdania wymaga wysiłku. To boli. To sprawia, że trzeba zakwestionować swój sposób myślenia, a nasz mózg nie lubi tego robić. Zmiana przekonań wymaga więcej energii niż ich utrzymanie, więc wybieramy drogę na skróty. Przyklejamy się do swoich wersji rzeczywistości i bronimy ich, nawet jeśli są błędne. I teraz spójrz na to z perspektywy tych, którzy tworzą informacje. Politycy, media, korporacje, wszyscy wiedzą, jak działa twój mózg. Wiedzą, że powtarzanie pewnych fraz sprawia, że zaczynasz w nie wierzyć. Wiedzą, że jeśli dasz ludziom prostą, emocjonalną historię, zapamiętają ją lepiej niż skomplikowane fakty. To dlatego slogany polityczne są krótkie i chwytliwe. To dlatego fake newsy często są bardziej atrakcyjne niż rzeczywistość, bo rzeczywistość jest skomplikowana, a kłamstwo może być proste. I w świecie, w którym wszyscy walczą o twoją uwagę, proste wygrywa. Więc jak się przed tym bronić? Jak nauczyć się widzieć więcej? Nie jest to łatwe, ale jest możliwe. Pierwszy krok? Naucz się lubić słowo może. Może to, w co wierzę, nie jest pełną prawdą. Może istnieją dowody, których jeszcze nie widziałem. Może powinienem zadawać więcej pytań. I wreszcie, może powinienem zaakceptować, że czasem się mylę. Bo dopiero wtedy, gdy nauczymy się zadawać pytania, zamiast szukać potwierdzenia, będziemy w stanie zobaczyć świat takim, jaki jest, nie takim, jakim chcielibyśmy go widzieć. Czas mija, świat się zmienia, a my może też możemy się zmienić. Dwoje ludzi wciąż siedzi przy stoliku. Dwoje przyjaciół, współpracowników, może kochanków. Jedno mówi coś z uśmiechem, drugie potakuje, jakby się zgadzało, ale potem zatrzymuje się, marszczy brwi. Chwileczkę, mówi. To, co powiedziałeś, rozumiem tak i tak. Czy to miałeś na myśli? I nagle coś, co miało być zwykłą rozmową, staje się prawdziwym połączeniem. Nie domysłem, nie złudzeniem porozumienia, ale momentem, w którym ktoś naprawdę próbuje zrozumieć. Bo komunikacja to nie tylko wymiana słów. To nie ping-pong, w którym liczy się szybkość odpowiedzi. To nie wyścig, kto powie coś lepszego, mądrzejszego, bardziej błyskotliwego. Komunikacja to sztuka zrozumienia. I to sztuka, której paradoksalnie nigdy nas nie uczono.
Więc jak możemy komunikować się lepiej? Po pierwsze, nigdy nie zakładaj, że rozumiesz drugą osobę, zanim to sprawdzisz. Ludzki umysł jest jak translator, który cały czas pracuje na własnym oprogramowaniu. To, co słyszysz, przechodzi przez filtry twoich doświadczeń, twojego wychowania, twoich emocji. Więc kiedy ktoś mówi mam już dość, czy to oznacza, że jest tylko zmęczony, że chce zmienić temat, a może, że potrzebuje pomocy, której nie potrafi wyrazić wprost? Nie dowiesz się, dopóki nie sprawdzisz. Parafrazowanie nie jest sztucznym zabiegiem, jest narzędziem, które otwiera drugą osobę. Zamiast zakładać, że wiesz, co miała na myśli, powiedz: rozumiem to tak i tak. Czy dobrze to ująłem? I wtedy zobaczysz, co się stanie. Może rozmówca powie: tak, właśnie to miałem na myśli. A może nie, wcale nie o to mi chodziło. I nagle zamiast rozmowy, w której każdy mówi do własnych myśli, macie prawdziwy dialog. Po drugie, słuchaj naprawdę. Nie w ten sposób, w jaki większość ludzi słucha, myśląc już o swojej odpowiedzi, czekając tylko na moment, w którym można się wtrącić. Ale słuchaj po to, by zrozumieć, a nie po to, by odpowiedzieć. To trudniejsze niż się wydaje. Spróbuj następnym razem, gdy ktoś będzie mówił. Nie przerywaj, nie formułuj już w głowie swojego zdania. Po prostu bądź obecny. I zobacz, jak zmienia się rozmowa. Zobacz, jak ludzie zaczynają mówić więcej, gdy czują, że są słuchani, jak ich słowa stają się bardziej prawdziwe, bo każdy z nas chce być usłyszany. Nie tylko w sensie dosłownym, ale w tym głębszym, w którym naprawdę jesteśmy dostrzegani. Po trzecie, zadaj sobie pytanie, co jeśli się mylę? To jedno pytanie mogłoby zmienić świat, bo większość ludzi nie chce zmieniać zdania. Traktujemy swoje przekonania jak fortyfikacje, których musimy bronić. Ale co by się stało, gdybyśmy odważyli się zapytać, a jeśli istnieje coś, czego jeszcze nie wiem? A jeśli ta druga osoba widzi coś, czego ja nie dostrzegam? Nie oznacza to, że musisz rezygnować ze swoich przekonań. Oznacza to tylko, że zostawiasz otwarte drzwi. Na możliwość, że rozmowa może cię czegoś nauczyć i że czasem, tylko czasem, może nie masz racji. I wreszcie pamiętaj, to, co dla ciebie jest oczywiste, dla kogoś innego może być czymś zupełnie nowym. Każdy człowiek nosi w sobie inny świat. Każde słowo, które wypowiadasz, może mieć dla kogoś inne znaczenie. Więc zanim uznasz, że ktoś na pewno wie, o co ci chodzi, sprawdź. Zapytaj. Spójrz na rozmowę nie jak na coś mechanicznego, ale jak na most, który budujecie razem. Bo właśnie tym jest komunikacja. Nie tylko mówieniem, ale tworzeniem połączenia między dwoma światami.
Chwileczkę, mówi jedno z nich. To, co powiedziałeś, rozumiem tak i tak. Czy to miałeś na myśli? Drugie patrzy na niego przez chwilę. Widać, że nie spodziewało się tego pytania, ale potem się uśmiecha. Niezupełnie odpowiada, ale cieszę się, że pytasz. I tak oto zaczyna się prawdziwa rozmowa. A ty? Jak często pytasz, czy naprawdę dobrze zrozumiałeś? Świat nie kończy się na tych pytaniach ani na tych odpowiedziach. Jeśli chcesz wyruszyć w kolejne podróże po światach nieoczywistych, zostań. Subskrybuj, podnieś kciuk, a dzwonek da ci znać, kiedy znów wyruszymy w kolejną podróż. A jeśli masz ochotę dorzucić coś od siebie, w opisie znajdziesz zbiórkę dla tych, którzy nie proszą, ale potrzebują, naszych czworonożnych towarzyszy. Możesz też zaprosić mnie na wirtualną kawę. Za każdy gest dziękuję i do usłyszenia, gdziekolwiek zaprowadzi nas następna opowieść.